I po raz kolejny Cezary Bachański ze swoimi bardzo dobrymi postami. Przedsiębiorcy trzeba założyć chomąto i pozwolić orać mu pole. Wbijam do drukarni odebrać materiały reklamowe. Był początek lata. Jedną nogą byłem już w samolocie na wakacjach i zacząłem rozmawiać sobie z właścicielem na temat tego, gdzie jedzie na urlop. Facet odpowiada mi, że od 6 lat nie był na wakacjach, a jedynie sporadycznie wyjedzie gdzieś na weekend. Ma niewielką działalność gospodarczą, nie pracuje, to nie zarabia i szkoda mu tracić zlecenia. Jednego mojego kolega mającego już firmę z pionową strukturą zarządzania dopiero widmo śmierci na zawał serca odciągnęło od pracy od 9 do 22 przez 6, a czasami nawet 7 dni w tygodniu. Jeżeli myślisz, że to są wyjątki, to jesteś w błędzie. Takich wariatów wśród niewielkich przedsiębiorców jest bardzo dużo. Zazwyczaj drobni przedsiębiorcy działają w branżach, które są zbyt mało atrakcyjne dla dużych firm i korporacji ze względu na ograniczone skalowanie lub niską marżę, przez co sami sobie stwarzają warunki pracy, na które nikt normalny by się nie zgodził. Nikt o zdrowych zmysłach nie zgodzi się na pracę w nieregularnych godzinach, za niestałą wypłatę i nierzadko bezpłatne nadgodziny, a także brak możliwości chorowania. Spotykam się na obiad z kolegą, który trzeci dzień ma maraton zawodowy. Przez 3 doby spał tyle, ile powinno się spać w jedno. Jemu nie grozi bezsenność. Wraca zawalony żwirem z roboty i idzie spać. Patrzę po innych na ich rozpadające się relacje rodzinne i dzieci, które widzą starego, tylko nieprzytomnego wieczorem na kanapie. Widząc, że w niektórych branżach są przyzwoite pieniądze za pracę na własny rachunek, podejmują się prac, których nie chce wykonywać społeczeństwo. Właściciel niewielkiej firmy hydraulicznej nigdy nie marzył o przepychaniu kibli i wymianie rur z kupą. Tylko wie, że w tym jest pieniądz, który pozwoli mu na nieco lepsze życie. Dzień zaczyna od kawy i od proszków przeciwbólowych, aby przetrwać towarzyszący mu od wielu lat przewlekły ból kolan. Właściciel 3 szambiarek też raczej w dzieciństwie nie marzył o wąchaniu smrodu. Pojawia się zasadnicze pytanie, po co oni to wszystko robią? Kiedyś myślałem, że dla pieniędzy i lepszego w społecznym wyobrażeniu życia, jednak gdy zagłębisz się w rzeczywiste pobudki takiego stanu rzeczy, to dominantą jest chęć poczucia wolności. Nawet jeżeli irytuje go jego praca, to robi ją, bo czuje się wolny. Nie ma nad sobą głowy szefa, może wyjść sobie na fajkę kiedy chce, nikt mu nie mówi, co ma robić. Jest wolnym człowiekiem, w teorii wolnym, bo w praktyce zależnym od swoich klientów i tak dalej. Zgodnie z obecną lewicową ideologią tacy przedsiębiorcy powinni zamknąć wszystko w cholerę i iść do pracy na etat. Oni nie rozumieją, że poczucie i pragnienie wolności jest ważniejsze od pieniędzy. Człowiek przyzwyczajony całe życie do wiecznej orki na siebie po miesiącach pracy etatowej jest na dobrej drodze do depresji, załamania nerwowego i widma bezsensu swojego życia. Dlatego ciągną ten wózek pomimo małej szansy rozwoju i zmiany stanu rzeczy.
Pełniąc przy okazji istotną społecznie funkcję, wypełniając luki, gdzie ktoś nie chce tego robić. Takim przedsiębiorcom trzeba pozwolić orać swoje pole, bo są w stanie przecierpieć dużo w imię swojego poczucia wolności. Nawet jeżeli to nie ma sensu, mają z tego mało pieniędzy i zniszczone życie prywatne. Każda próba dowalania i dorzucania im dodatkowego balastu na plecy powoduje, że w końcu przestają widzieć sens swojego życia. On przeżyje wiele niedogodności, które by dla przeciętnego człowieka były zbyt wyczerpujące psychicznie i fizycznie. Niech robi swoje i przynosi pieniądze do budżetu, będąc półwolnym niewolnikiem własnego pola. Nie wybijajmy ich w cholerę.